Ta bramka i zaliczka przed wyjazdem jest niezwykle istotna, abstrahując już nawet od samej podróży, która rzeczywiście potrwa bardzo długo. A teraz możliwa kontra, bardzo dobre podanie do Bartosza Ślusarskiego. Pędzi już prawym skrzydłem Gergo Lovrencsics. Powinien zagrać teraz do środka. Wdał się w drybling.
Ale będzie okazja!
Jest bramka Rafał Murawski!
Gol! 1-0, Rafał Murawski. Mówiliśmy o tym, że ten piłkarz może odmienić grę Lecha Poznań. Krytykowałeś Gergo Lovrenciccia, że tam się zaplątał. Owszem, zaplątał się, ale doskonale wiedział, gdzie jest kolega z drużyny. Wiedział, gdzie podać, a Rafał Murawski takich sytuacji nie marnuje. Dla niego to przecież tylko sparring.
Rafałowi Murawskiemu wystarczyło zaledwie kilka minut do tego, żeby strzelić bramkę po asyście Gergo Lovrencsicsa. Myślę, że w tej chwili już to spotkanie zaczyna nabierać nieco innego kształtu, bo Lech strzelił bramkę. Może czuć się teraz pewniej. Przypomnijmy też o tym, że przecież to Żetysu Tałdykorgan jest w trakcie sezonu. Lechici dopiero się rozkręcają. A po wejściu Rafała Murawskiego widać to bardzo dobrze.
Gergo Lovrencsics to to nazwisko, o którym powinniśmy najgłośniej mówić, proszę Państwa, po tej akcji, bo mówiliśmy dużo o tym, że bardzo szybko wdarł się do pierwszej jedenastki Lecha Poznań, że to perspektywiczny zawodnik, szybki, dobry technicznie, że wie, jak się zachować, będąc przy piłce, i tutaj to pokazał. Fakt, nie zorientował się w dobrym momencie, żeby po 14 nie Semir Stilić, oczywiście Avoyo Ubiparip. Przejęcie Rafała Murawskiego, no doskonale teraz w odbiorze reprezentant Polski.
Ile jakości do gry Lecha Poznań wnosi ten zawodnik, ależ bramka!
Ale popatrz, fantastycznie!
Gergo Lovrencsics!
To pierwsza bramka tego piłkarza w barwach Lecha Poznań. Cóż za wolej!
Ależ trafienie Węgra w tej chwili. Możemy powiedzieć, że spłacił wszystkie swoje niedoskonałości z pierwszej połowy. Zagrał fantastycznie.
Gergo Lovrencsics, proszę Państwa. Jeszcze raz przypomnijmy nazwisko tego piłkarza. Przyszedł do Lecha Poznań z Lombardu Papa. A teraz fantastycznie uderzeniem z woleja w takiej bardzo nietypowej pozycji strzela bramkę. To był trochę taki strzał jak, no będzie trochę górnolotne porównanie, ale jak uderzenie Sami Khediry w meczu z reprezentacją Grecji. Też takie bardzo sytuacyjne. On nie miał takiego dobrego ułożenia ciała nawet do tego uderzenia. Nie mógł mieć, ale mimo wszystko przebojem wdarł się w pole karne. Mówiono o nim, że jest trochę jak Andrzej